Witaj wspólniku, znowu się widzimy. Na samym wstępie chcę ci przypomnieć, żebyś zwentował na Twitcha Versusa, link do jego kanału znajdziesz w opisie. A kiedy ty to będziesz oglądać, ja dalej będę planować, jak sprawić, żeby maszyny przejęły kontrolę nad światem. Znaczy się miłego oglądania.
Nie startować, jest wystartowany.
Błagam, crewmate. Jest crewmate. Boże święty, jest. W końcu, dobra. Dobra. Wezmę sobie jakiegoś przyjaciela. Kogo nas przyjaciela? E, Ejko, będziesz moim przy- friendsem. Zgubiłem mojego przyjaciela. Czy i żyje, czy żyje, czy żyje? Uff, dobra.
Dobra. Mm, Pozycje końcowe versus.
Mój przyjaciel żyje. No to ja ciebie szuka... E, jak cię zgubiłem ten, no to ja tam z- dalej zostałem przy tych. Przy y, tym, no jak to się nazywa? Kurde no. E, Vitalsy, Vitalsy, tak, zostałem dalej przy Vitalsach, gdzie szukałem.
Witalsy? Braxu?
Pod adminem tam, przy tym lodziku.
Zwirek?
Jestem już, co- coś... A, bo
Gdzie jesteś?
Twoja dobra, Dyzmus, twoja dobra.
Dać miecz bo
ja się nawet nie ruszyłem.
A, awczyłeś, tak?
Gdzie? No mówiłem, że idę zapalić.
Tak, mówił, że...
Brego?
Na korytarzu w elektryku.
Szut?
Ja skończyłem nad Weaponsami ogólnie. Chyba, albo przy... Za, za Weaponsami tak patrzę, między komunikacją a Weaponsami muszę być.
Halo, halo.
Lunkan?
Ja jestem, bo robiłem całą prawą stronę i teraz na sam dół poszedłem.
I Kostka?
Specimen. Ja się z kimś mijałam, nawet nie wiem, czy nie z tobą. Ty byłeś w specimenie, Rico?
Nie.
To nie wiem, ktoś był.
Może Lunkan, tak? Widzieliście się?
Ja nie.
Nie wiem, no była tam jedna osoba, totalnie zwróciłam, kto to był, totalnie nie wiedziałam, kto to był, ale się minęłam z kimś.
Dobra, ciało jest przy storage'u jakby e, w drodze, jak się wychodzi od Vitalsów e, do, do elektryka, nie? Potwierdzą dwie osoby przynajmniej. Znaczy nie wiem, czy byliście na Vitalsach, ale był tam na pewno Shoot i Versus, że ten kill już trochę ma, więc to na pewno nie byłem ja.
Ja nie byłem ogólnie na tych, na Vitalsach, nie patrzyłem nic.
No więc no spotkaliśmy się tam.
Tak, tak, przebiegaliśmy ja, ty versus.
Znaczy, e, znaczy szczerze, e, patrząc na to, że chodziłem z tobą przez całą grę, to wiem, że to ja nie mogłeś tego zrobić.
No dobra, nie wiem, to może Versus potwierdzi, że ten kill już leży trochę i znalazłem je. No dobra, dobra, okej.
A ja nie sprawdzałem Vitalsów, tylko czytałem czat w tym momencie, kiedy stałem przy Vitalsach.
No dobra, no to w takim razie no ja byłem na Vitalsach i widziałem, że ten kill już leży trochę, więc jeżeli ktoś mówił, że jest przy korytarzu do elektryka, to moim zdaniem to jest pierwszy sus.
No dobra, wierzę ci. A- Akurat e Eriko wierzę, Eriko wierzę.
Nie wiem kto to, nie wiem kto to mówił.
Gdzie? Co?
Ja?
Niech się ktoś potwierdzi. Ktoś, ktoś przy korytarzu do elektryka jest ponoć.
To ja byłem, bo właśnie biegłem światło zała- włączać.
No i którędy biegłeś naprawić to światło?
Od, od dołu, bo by, byłem w O dwa i potem przebiegłem między weaponsami i komunikacją i do góry pobiegłem.
Powiedz swój pathing. No nie wiem.
Zapadła cisza.
<laughs>
A mnie słychać ogólnie?
Shoot, ja shoota, shoota i Versusa clearuję z tego killa na sto procent.
Co?
Bo ping mi skacze na Discordzie co chwilę.
No i nie wiem.
No skip na razie.
No ja Szuta widziałem tylko przy rakietce, czy co, co tam jest na początku i tyle.
Ja w O dwa dwie osoby widziałem, jak wybiegały. Nie wiem, kto to był. Na początku.
No nie! Eriko, przepraszam.
Dobra, Zbirek, teraz do ciebie mam pytanie.
Hmm?
Czy ty go widziałeś żywego?
Kogo?
Ja już czat nikomu nie
Eriko.
Ja go w ogóle nie widziałem, ja tylko widziałem ciebie wybiegającą z meda.
zaufam. Zabili mojego przyjaciela. Już nie mogę, nikomu nie mogę ufać.
Dobra, inaczej. Mm, Tak, ja się minęłam z tobą, Zbirek.
No.
I słuchajcie, to wyglądało tak. Mm, to był vent kill i to był kill, który padł centralnie dwie sekundy przed reportem, ponieważ rozprysnęła się krew przez ścianę. Mi.
Okej, w takim razie...
Ewentualnie ktoś tam mógł, ewentualnie Zbirek mógł tam wbiec, ale by tego nie zdążył zrobić tak szybko według mnie.
E, dobra, okej, okej, okej. Gdzie był kill jeszcze raz? W którym miejscu?
Kill jest na wencie w kiblu.
W kiblu. Okej, dobra. Chciałem powie...
Padł dwie sekundy temu. Czy najprawdopodobniej killer siedzi w wencie?
Chcia, chcia... Chciałem powiedzieć... Chciałem powiedzieć, że to nie może być Brego, ale to jednak może być on, ale na pewno nie może to być brązowy, bo byłem z nim w specimenie w tym momencie.
Mm, Rego też nie może być, bo razem wyszliśmy teraz z admina po lewej stronie, jesteśmy przy kąsach.
Mm, czekaj, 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 versus...
Okej, dobra, bo...
Możecie być w dwójkę
Y, gdzie
Nie, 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 nie!
impostorami i ogólnie.
byliśmy razem?
Nie, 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 bo to wyglądało tak. Ja wszedłem do specimena i przez te drzwi y, widziałem, że ty jesteś w, ad, w adminie, nie? I pomyślałem, i chciałem, gdyby to nie było y, w medbayu, tylko gdzie indziej, to bym potwierdził, że to nie mogłeś być ty, aczkolwiek myślałem, że mogłeś faktycznie pójść do wenta, zwentować do tego i zabić, ale skoro cię potwierdza ktoś, no to okej.
Wychodziliśmy z admina.
Okej, okej, okej.
Ja wychodziłem z admina, poszedłem dekombinacją na dół i poszedłem na prawo.
Ale Rego, Rego
Okej, czyli z, czyli z tego killa tak. Y, ja, Brego, brązowy i kto jeszcze?
i Drax.
No ja tak szczerze bym oczyściła Zbirka.
I Draxu, T cztery, T cztery, T cztery, czyli zostaje nam shoot w takim wypadku, jeżeli tak.
No właśnie miałam, co robisz, Szut?
Co? Ja zakończyłem y, w elektryku na kablach. Wcześniej robiłem download. W... Chwila, ja robiłem download? Czy ja... Nie wiem. Coś robiłem, nieważne.
Robiłeś download? Dobra, Zbirek, a gdzie ty w tym momencie jesteś?
A, tak, robiłem downloady na drzewie, robiłem y, te wskaźniki na drzewie, robiłem wyrzucanie liści i robiłem jeszcze wcześniej y, tego, lodzika pod O dwa.
Ej, dobra, ale teraz jeszcze słuchajcie, bo jest taka sprawa,
Nie, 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 cały czas z lewej strony, od samego początku rundy pobiegłem na lewo.
Czat, nie ufam Shotowi, nie ufam Shotowi.
bo jest taka sprawa, że Brego z Draxem wybiegali z admina. Z admina bezpośrednio prowadzi węd do Medbaya. Mogą się w dwójkę potwierdzać, bo są w dwójkę impostorami, ale to tak
Nie wiem.
Ale
rzucam tylko.
Coś nie ufam Shotowi.
z prawej strony chyba jest bardziej went, a my wybiegaliśmy z lewej. Bo przy czym Zbirek nie widział, że robiłem lodzika jeszcze.
Co?
Nie wiem.
Znaczy, no, że zbiegałem na dół z tego, z admina na początku
Okej, a...
Co?
rundy. W drzwiach.
Kamil, dzięki wielkie za followa, byczku!
Co? Jak ja z elektryka pobiegłem od razu na prawo.
Pozdrawiam!
Ja cię nigdzie nie widziałem.
Ale nie mówię z elektryka, z admina, na początku rundy.
To ja nic nie widziałem, bo było ciemno.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Kamil.
Aha, no nie no, no wszyscy we trójkę zastakowani wybiegaliśmy z tego.
Witam w rodzince.
No to co z tego, że wszyscy we trójkę wybiegaliśmy
Ty i ja.
Nie wiem, Shoot
zestakowani?
No to no to
według mnie podejrzany.
No,
A Zbieg, gdzie ty
co ty? No to
nie i
skończyłeś? Zbieg, gdzie ty skończyłeś w tym e, rundę?
W labie.
W labie.
gdzieś, gdzieś w labie przy tej, przy temperaturze. Ale wcześniej robiłem jeszcze rakietę.
To jest Zbieg! Jeżeli nie on, to kto?
Ja nie idę do światła. Nie ma szans. Gratulacje, Draxu, właśnie na moich oczach wskoczyłeś do Wenta i zabiłeś. Kogo zabiłeś? E, brązowego. Gratulacje, Draxu. Chcesz coś jeszcze powiedzieć, bo ja na ciebie właśnie w tym momencie głosuję.
Co ty gadasz?
Elo. Wy, wypadł z tej mapy.
E, no nie.
Ale on nie zdążył nic powiedzieć.
No właśnie, ja głosuję na Versusa,
Nie musi, ja wszystko wiem.
No to dobrze, że wiesz, ale chciałbym posłuchać Draxa.
bo ja przebiegałem obok i właśnie widziałem Versusa, no ale nie widziałem tam e, reporta.
Ja na swoją obronę powiem tylko tyle, że e, Eiko e, mnie potwierdzał, że jestem e, na sto procent jestem tym, jestem czysty, Eiko właśnie ten, e, Eiko ten, Eiko nie żyje, czyli też był czysty, czyli to znaczy, że te, ja raczej też jestem czysty, dziękuję.
No i ty biegałeś z nim cały czas właśnie i był... I jak biegaliście... No dobra, skończ, ja
Jestem w stanie w to uwierzyć, że to jest Brego i Draxu.
Tylko... Tylko, że jak był pierwszy kill, to...
A Brego i Draxu przypadkiem już w wcześniejszej rundzie nie byli sasami?
Tak byli.
A ja bym coś chciał
No właśnie.
Nie, nie byliśmy.
powiedzieć. Mogę coś powiedzieć? Mogę czy nie mogę?
Jasne, Szut, możesz.
Jestem w stanie uwierzyć, że to Brego, ale nie jestem w stanie uwierzyć, który z nich jest impem. Czy Draxu, czy Versus.
Chyba że obaj.
Y, no nie.
Ja bym zwołtował Brego,
Brego, no nie?
Jed, tylko jedno powiem jeszcze, że bo mnie to sądza Versus. Ja widziałem Versusa, który biegł, ale nie widziałem reporta. I wcześniej, w pierwszej rundzie, jak padł jeden kill, Versus i Eriko się potwierdzali, a to był tylko jeden kill wtedy.
Ale Versus by nie zabił Erika, bo byłoby to głupie.
Nie musiał Eriko zabić, bo się, bo chciał, żeby go sklirował.
Nie zabiłbym Eiko, który mnie potwierdzał to, że ja jestem tym,
No właśnie,
ale ogólnie chciałem powiedzieć, że bardzo fajnie, że zwołtowaliście na siebie, tak bez niczego.
że ja jestem... Ja chcę tylko powie powiedzieć, że Szut i Kostka to jest bez sensu e, głosowanie teraz na Brego, ponieważ jeżeli Brego jest drugim impostorem, to jest oczywiste, że jedna zagłosuje na mnie, wy oboje zagłosujecie na e, Brego i to będzie dwa na dwa.
Tak, dlatego i tak musimy zagłosować. No tak, oczywiście, że to jest prawda.
Więc musicie, że albo na mnie, albo na De Deaxa zagłosować i dlatego proszę was, żebyście zagłosowali na Deaxa i żebyście mi zaufali.
nie. Ja jestem sasem z poprzedniej rundy, a Versus był clearowany i teraz
Nie.
Tak.
dlatego szybko zreportował, którego killa musiał zabić, bo musiał mnie widzieć na wystym tempie, że biegnę w tamtą stronę.
Naprawdę myślisz, że już trzeci raz byłbym impostorem dzisiaj?
Ja naprawdę wierzę w to, że nie wiem, który z was jest
I to tak szybko?
Różne rzeczy są. Dwa razy z shotem
impostorem.
Ale Szut, jak zagłosujemy na Brego, to wiesz, jak to będzie wyglądać.
byłem.
I to oni mają, on, on ma rację.
Wiem, jak to będzie wyglądać.
A, a Brego, y, ty wcześniej, we wcześniejszej...
Ale ja nie mam pewności, czy Versus, czy Draxu jest impem.
Ale zaraz!
I chciałem zadać pytanie jako ja, nie jako Versus. Brego, na kogo zagłosowałbyś?
Ja? Na Draxa.
Tak. No to vote versus.
Ty chamie.
Aha.
No!
Vote versus, vote versus, vote versus, vote,
Ja się
Nie, Szut, ty w tym momencie żartujesz.
vote versus.
clearowałem.
Błagam, że trolujesz.
Ale Brego, Brego jak ograł, ja pierdolę.
Nie, nie żartuję. Jak ograłeś, to chuj.
Ja pierdolę,
Przecież on zatrollował
Jesteście idi...
głupi.
Szut, ty idioto!
specjalnie, ja pierdolę X D.
Jaki ty jesteś głupi.
Jestem głupi,
Brego.
Szut!
jestem głupi.
Ja pierdolę,
Ja nie
Ja nie mówię, że
no.
wytrzymam.
nie jestem.
Piąteczka.
Coś ty odwalił!
Ja.
Klasysz, piątka.
Szotu.
Szotu, nie!
Co?
Ja pierdolę
Szotu...
Ale to mogło być głupie, ja nie
X D.
Szo- Szotu...
mówię.
Szotu drunk streama robi. Szotu pijany.
Nie. Ej, przepraszam, nie. Mogę ci pokazać, co u mnie stoi. Ja nie, nie, nie piję. <coughs> Nie piję alkoholu
O właśnie, tak,
Dajarło,
od ostatniego
przepaliło.
uśmiech się <laughs>
października.
Podlej w końcu te kwiatki w swoim pokoju i daj suba.